Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na prosty makijaż dzienny paletą Dessi Say Yes Temptation. Będzie to makijaż ze sporą ilością błysku, ponieważ błyski w tej palecie są przepiękne. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Jako bazę użyję korektora Eveline Liquid Camouflage w odcieniu 03. Korektor doklepuję sobie jeszcze palcem. Makijaż zacznę od tego brzoskwiniowego cienia i nakładam ten cień na załamanie powieki oraz na zewnętrzny kącik. Cienie matowe w tej palecie się dosyć mocno pylą, ale jeżeli sobie je doklepujemy na dłoni albo otrzepujemy pędzelek, to nie ma z tym żadnego problemu, a za to przepięknie się blendują. W ogóle bardzo ładna jest ta paleta. Zobaczcie, to było jedno dotknięcie pędzelka do cienia. Bardzo szybko się blendują te cienie. I ten sam cień nakładam też na zewnętrzny kącik. Zobaczcie, jak on pięknie się rozblendował. Te cienie są dosyć dobrze napigmentowane, więc dokładam sobie tego cienia takimi małymi porcjami. Na ten sam pędzel nałożę teraz ten cień, to jest taki blady róż, ale też jest lekko brzoskwiniowy.
I sobie blenduję te dwa cienie.
Powiem Wam, że ta paleta mnie urzekła, zwłaszcza błyskami. Bardzo mi się podobają błyski w tej palecie. No ale jestem typową sroką, jak błysk jest ładny, to przepadam. Teraz nałożę sobie ten cień na dolną powiekę i na zewnętrzny kącik. I tutaj łączę sobie górną powiekę z dolną.
Nakładam go takim kuleczkowym pędzelkiem i troszeczkę sobie przyciemniam tym samym cieniem zewnętrzny kącik. Ten cień też się troszeczkę sypie, więc też go sobie doklepuję na dłoni. I tutaj wyciągam ten zewnętrzny kącik ku górze i od razu tym samym cieniem troszkę przyciemniam tutaj przy linii rzęs. Troszeczkę wchodzę nim też w załamanie powieki. To będę jeszcze blendowała. Nabieram dosłownie odrobinkę tego cienia na sam koniuszek tego pędzla. I teraz wracam do poprzedniego pędzla, którym nakładam ten brzoskwiniowy cień i to sobie jeszcze tutaj w zewnętrznym kąciku i w załamaniu powieki blenduję. Tutaj już nie dokładam cienia na pędzel, tylko taką resztką, która mi została na pędzelku. Ten pędzel to jest Embrush 07. Zobaczcie, jak te cienie się pięknie blendują. Teraz podkładem w pudrze Eveline Variette. Jeszcze sobie to troszeczkę rozblenduję. I robię to pędzlem Jessup 231. Ja jednak lubię, jak te cienie są bardziej rozblendowane. Od razu tutaj sobie tym podkładem w pudrze czyszczę wewnętrzny kącik. I tutaj blenduję te cienie. W tej palecie nie ma takiego beżowego cienia, jest za to taki bananowy, waniliowy cień, ale on mi tutaj nie do końca pasuje do tego makijażu. I od razu tutaj sobie też tym podkładem wyczyszczę makijaż.
Ten podkład w pudrze to taka gumka. Zawsze sobie nim czyszczę makijaż i on się też fajnie sprawdza właśnie, jeśli w palecie nie mamy beżu, to on się fajnie sprawdza do blendowania cieni. I teraz wracam sobie do pędzelka M-Brush 07 i jeszcze tutaj sobie już bez dokładania cienia to jeszcze blenduję, żeby te przejście było takie ładne. Tym brązem przyciemnię sobie linię rzęs. I ten cień nakładam pędzelkiem Glam Shop GB18. To jest taki ładny brąz, neutralny, ani zbyt ciepły, ani zbyt chłodny. I robię sobie taką delikatną kreskę, ale tak delikatnie, żeby tylko wyciągnąć ten zewnętrzny kącik ku górze. Ja w makijażach dziennych bardzo lubię właśnie robić kreski cieniami. Pędzelek mam troszeczkę zwilżony. I wracam do pędzelka M-Brush i to sobie jeszcze tutaj w samym załamaniu blenduję. Na środek powieki nałożę sobie odrobinkę tego błysku. On jest przepiękny. To jest takie stare złoto, troszkę pomarańczowe. Prześliczny jest ten błysk. Uważam, że to jest najładniejszy błyszczący cień w tej palecie. I go sobie jeszcze rozprowadzam drugim palcem, na którym nie mam tego cienia. No bo to jest makijaż dzienny, wiecie, nie chcę przesadzić, nie? Chociaż i tak już przesadziłam z tym błyskiem. Ale ten cień jest tak śliczny, że ja się nie mogę powstrzymać. Ja na palcu miałam naprawdę odrobinkę tego cienia. Taką resztkę, która mi została. Nakładam od razu na drugie oko. Zobaczcie, jaki on jest ładny. Coś pięknego. Miałam go nałożyć tylko odrobinkę, ale jak zwykle, jak chodzi o błyski, to ja przesadzam. No on jest przepiękny. I w załamaniu powieki, nie dokładając cienia na pędzel, to sobie jeszcze troszeczkę tutaj rozblenduję, żeby połączyć maty z błyskiem.
Teraz takim małym języczkowym pędzelkiem w wewnętrzny kącik nałożę ten najjaśniejszy błysk. Tutaj rozświetlę nim wewnętrzny kącik. To jest taki toperek, który pasuje do wszystkich cieni w tej palecie. Co byśmy nie zrobili, to ten cień będzie do wszystkich makijaży nam pasował.
Bardzo ładny jest.
I pędzlem, na którym miałam podkład w pudrze, tu sobie w wewnętrznym kąciku to jeszcze czyszczę. I tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą tylko wytuszowałam rzęsy, nałożyłam bazę Eveline Variete, tusz Eveline Variete, a dolne rzęsy wytuszowałam tym precyzyjnym tuszem z Eveline. Na ustach mam konturówkę Catrice, to jest odcień 060 oraz błyszczyk Claresa 08. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tej palecie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.